Nieśpiał. Gościem Radia Lublin jest Jacek Bury, przewodniczący zarządu regionu Polski 2050 w Lublinie, były senator i cały czas od wielu lat przedsiębiorca. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam pana redaktora.
Jak mija czas na, no i tu mam pewien problem, politycznej emeryturze czy po prostu wakacjach od polityki?
Ja bym powiedział, że od polityki w ogóle nie odpoczywamy. Każdy z nas musi patrzeć na to, co się dzieje wokół niego w kwestii politycznej, dlatego że polityka, wbrew temu, co niektórzy mówią, że nie ma wpływu na ich życie, jednak ma wpływ, bo to politycy ustalają podatki, to politycy ustalają przepisy funkcjonowania przedsiębiorstw i musimy patrzeć na to, z kim mamy do czynienia i dokonywać rozsądnych wyborów.
Wielką politykę, ale rozumiem, odpuścił pan ze względu na rezygnację ze startów w wyborach. Dziś skupia się pan przede wszystkim na pracy w firmie i to przede wszystkim zaprząta pana głowę?
Tak, oczywiście. No każdy z nas, każdy obywatel, każdy pracujący człowiek dba o to, żeby ten koniec z końcem związać, czy żeby jego firma funkcjonowała. Ja też przecież u mnie w firmie daję zatrudnienie ponad 500 osobom i muszę dbać o to, żebyśmy wszyscy mieli wypłaty na czas, żebyśmy funkcjonowali, bo świat jest niespokojny.
Ale chyba do pierwszego panu starcza.
Mi starcza, ale wie pan, były okresy na przykład, kiedy firma praktycznie nie zarabiała. Dobrze, że mamy jakiś majątek, że możemy sobie pozwolić na trudniejsze okresy, ale gospodarka ma to do siebie, że raz jest lepiej, raz gorzej. Przez ten ostatni rok nie dzieje się dobrze w firmach. My mamy o tyle dobrze, że pracujemy w branży spożywczej. Jak to niektórzy mówią, ludzie muszą jeść. No tak, tylko też oszczędzają nawet na jedzeniu, więc trzeba brać na to poprawkę. Mamy wojnę za wschodnią granicą, a moja firma na przykład dużo eksportuje na Ukrainę, więc też każdego dnia z niepokojem patrzę, co się dzieje na wschodzie. Być może stracę potężny rynek.
Mówi pan, że nie dzieje się dobrze, jeśli chodzi o sytuację przedsiębiorców w ciągu ostatniego roku. To jest jakiś taki policzek w kierunku kolegów, koleżanek, którzy tworzą dziś rząd i odpowiadają także za gospodarkę?
Panie redaktorze, z pustego i Salomon nie naleje, jak to mówimy, jest takie przysłowie. Chodzi o to, że mamy kryzys gospodarczy na całym świecie. Po okresie hossy, która była od 2015 roku aż do 20, do czasu pandemii, teraz przyszedł gorszy czas i popatrzmy na gospodarkę niemiecką, francuską, kilka innych gospodarek europejskich. Wszyscy borykają się w tej chwili z kryzysem. Tną koszty, część firm bankrutuje. To samo dotyka polskich przedsiębiorców. To nie jest tylko wina rządzących, chociaż ucieszyłbym się na przykład, gdyby koalicja rządząca uwzględniła projekt Polski 2050 i ulżyła przedsiębiorcom w postaci likwidacji składki zdrowotnej tej nieszczęsnej.
O tej składce dzisiaj jeszcze także porozmawiamy. Jeszcze chciałbym porozmawiać o polityce. Trochę właśnie z tego politycznego boku, jak pan ocenia to, co się dzieje w Polsce od momentu objęcia rządów przez obecną koalicję, zwaną przez niektórych koalicją 15 października, przez drugich 13 grudnia. A pan co na ten temat sądzi?
Wie pan, ja jako członek Polski 2050 i osoba, która współpracuje z Szymonem Hołownią, mamy takie wrażenie, że Polska jest podzielona tak bardzo mocno na dwie grupy obywateli. Tych, którzy kochają Prawo i Sprawiedliwość i tych, którzy kochają Koalicję Obywatelską czy Platformę Obywatelską. Miłość ma to do siebie, że czasami jest jakby podbudowywana czymś z drugiej strony. Tym czymś jest nienawiść. I to jest bardzo smutne, że my Polacy nie potrafimy ze sobą rozmawiać. Fakt, że to nie dotyczy 100% naszej populacji, tylko 50 parę procent tych, którzy są gdzieś tam zaangażowani i mamy w związku z tym 25 w porywach do iluś tam procent obywateli, którzy kochają jednych, a nienawidzą drugich. A tu trzeba współpracować. Tu trzeba patrzeć w przyszłość, bo naprawdę świat wariuje. Mamy sytuację niebezpieczną na Ukrainie, Rosja jest niebezpieczna. Dzisiaj w Gruzji widzimy, co się dzieje, że Rosjanie swoimi działaniami próbują całkowicie przejąć władzę i kontrolę nad Gruzją.
No i widzimy, że im się udaje, Gruzja odwraca się od Unii Europejskiej, rezygnuje z pieniędzy.
Udaje im się. No i jeżeli Unia Europejska też swego rodzaju bezsilność pokazuje względem Rosji na terenie Gruzji, no to nie dziwmy się, że ludzie są zniechęceni. U nas też, jeżeli będziemy się w ten sposób zachowywać, że będziemy się koncentrować na walce polsko-polskiej, to nie możemy nic lepszego zrobić dla Rosji niż w tej walce utonąć i się zatracić.
A ta walka, można powiedzieć, na dobre rozpocznie się 8 stycznia, wtedy, kiedy Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, no przynajmniej według tych deklaracji, o których mówi obecnie, zarządzi początek kampanii wyborczej w wyborach prezydenckich.
Z pewnością tak, już ta kampania trwa.
To będzie...
No, jest żenująca. No, jak dzisiaj słyszę, że Karol Nawrocki odwiedza nagle przedsiębiorców, powiedzmy, wchodzi do piekarni, całuje chleb. No proszę państwa, ja rozumiem, że na weselach całujemy chleb i tak dalej, ale gdyby tak normalny klient wszedł do piekarni i całował chleb, to podejrzewam, że za chwilę przyjechałby jakiś patrol i go zwinął, tak, że niekoniecznie coś jest okej z tym gościem. No i będziemy mieli taki trochę cyrk wyborczy, co jest smutne, bo powinniśmy mówić o rzeczach istotnych.
Te wybory to będą wybory, kto bardziej nienawidzi drugiej strony, przyjmując tą retorykę, o której pan powiedział.
Tak, kto jest prawdziwszym Polakiem, kto bardziej nienawidzi drugiej strony, a hejterzy i trolle rosyjscy się tylko z tego cieszą.
Jacek Bury, przewodniczący zarządu regionu Polski 2050 w Lublinie, jest gościem Radia Lublin. Panie przewodniczący, a czy dobrze, że w tych wyborach startuje Szymon Hołownia?
Szymon od wielu lat ma taką ideę w swojej głowie i w sercu, aby łączyć Polaków, aby próbować działać ponad podziałami. Dlatego też Polska 2050 jest partią taką centrową. My nie hejtujemy ani jednej, ani drugiej strony. Próbujemy współpracować. Wiadomo, że PiS przez 8 lat swoich rządów zrobił wiele też złego, jeżeli chodzi o prawo, wiele złego, jeżeli chodzi o wyprowadzanie pieniędzy, ale nie wszystko, co robił PiS, było totalnie złe. Jesteśmy daleko od oceny takiej zero-jedynkowej, że ci są dobrzy, ci źli. Tak samo obecna koalicja, kiedy praktycznie główną rolę odgrywa tutaj Platforma Obywatelska w tej całej koalicji, ma swoje sukcesy, ma też swoje porażki i miejmy świadomość, że życie nie jest czarno-białe.
Szymon Hołownia będzie w tych wyborach alternatywą?
Chciałbym, żeby był alternatywą, żeby był osobą, którą ludzie będą postrzegać, czy no, będą postrzegać tak, jak ja postrzegam, czyli osobą, która szuka kompromisu, szuka konsensusu. To jest Polsce potrzebne. To jest naprawdę Polsce potrzebne.
A czy Szymonowi Hołowni nie zaszkodzą doniesienia Newsweeka, który napisał, że wasz lider studiował na Collegium Humanum? Sam Szymon Hołownia zdementował te informacje. Przyznał, że złożył wniosek o przyjęcie na studia, na psychologię, nie na MBA na tej uczelni, ale tych studiów nie podjął i ocenia tę całą sytuację wokół jego osoby jako Matrix.
Panie redaktorze, drodzy państwo, mądrość nie bierze się z poziomu wykształcenia czy papierów, jakie mamy. Szymon jest mądrym człowiekiem, naprawdę potrafi w bardzo logiczny sposób rozwiązywać problemy. Pisze przecież też książki, jest człowiekiem kultury, wyedukowanym w sensie takim, że no nie skończył studiów i się wcale tym nie chwali, ani tego nie wstydzi.
Tylko w tej sprawie chyba nie chodzi o samo jego wykształcenie, że coś ukrywa, bo
On złożył podanie, tak, miał zamiar studiować, miał zamiar dokończyć psychologię.
czy Newsweek pana zdaniem próbuje, czy próbował uwikłać marszałka Sejmu w aferę Collegium Humanum?
Mam nadzieję, że ktoś podpuścił trochę Newsweek, jeżeli chodzi o te rzeczy. Słyszałem, nie oglądałem, ale jeden z moich znajomych oglądający Republikę stwierdził ostatnio, że jeden z gości Republiki chwalił się, że od chyba roku prawie sprawdzał właśnie Szymona Hołownię i wszystkie rzeczy związane z Collegium Humanum, kto tam studiował.
No sam Szymon Hołownia tak sugeruje, że może za całym tym przeciekiem stoją służby i jednak...
To będzie brudna kampania. To będzie bardzo brudna kampania. No już słyszymy, że są wyciągane jakieś rzeczy związane z rodzinami kandydatów. Nie mówimy.
No to już w prawyborach w Platformie Obywatelskiej, w Koalicji Obywatelskiej słyszeliśmy.
Też to było, tak. To jest przykre, że idziemy za takimi tanimi sensacjami typu dziadek z Wehrmachtu, które później niekoniecznie okazują się prawdziwe, a nie patrzymy na to, jaka jest przyszłość, na to, co kandydat proponuje. Czy to jest osoba wiarygodna, czy to jest osoba stabilna, niezależna, która będzie dbała o dobro Polski, a nie jednego czy drugiego ugrupowania. To jest najważniejsze na przyszłość. Naprawdę to, czy ktoś miał dziadka, mamę, czy kogoś tam w jakichś służbach, czy cokolwiek innego, nie ma takiego znaczenia jak to, czy będziemy stabilnym krajem, który będzie w stanie się obronić w tej zawierusze, która na świecie się w tej chwili zaczyna.
To słowa Jacka Burego, przewodniczącego Zarządu Regionu Polski 2050 na Lubelszczyźnie, który jest gościem Radia Lublin. Słuchaczom Radia Lublin bardzo dziękujemy. Na ciąg dalszy naszej rozmowy zapraszam na radiolublin.pl i do naszych mediów społecznościowych. Jacek Bury, przewodniczący Zarządu Regionu Polski 2050 w Lublinie, jest nadal gościem Radia Lublin. Panie przewodniczący, czy Szymon Hołownia, który ogłosił, że będzie ubiegał się o prezydenturę, będzie kandydatem, wspólnym kandydatem trzeciej drogi?
Panie redaktorze, patrząc na przepisy związane z wyborami, na kodeks wyborczy, to zazwyczaj są to komitety danego kandydata. Nie komitet Platformy Obywatelskiej, tylko komitet Rafała Trzaskowskiego, czy komitet Karola Nawrockiego, popierany przez PiS. Tak samo tutaj.
Bezpartyjnego kandydata.
No powiedzmy, że bezpartyjnego. To jest w ogóle kuriozum, że takie rzeczy istnieją. To moim zdaniem to jest niezgodne też z przepisami, które funkcjonują.
A nie jest kuriozalne z kolei, jeśli Szymon Hołownia mówi, że będzie też niezależnym kandydatem, bo część polityków ma co do tego wątpliwości.
A to zaraz się do tego odniosę. Natomiast ja bym powiedział o sytuacji prawnej. IPN jako instytucja powinien zatrudniać osoby kompletnie apolityczne, niezależne jakby politycznie. Taki jest statut tej organizacji.
No i Karol Nawrocki jest kandydatem obywatelskim.
I wielka, wielka nieprawda, żeby nie powiedzieć kłamstwo, dlatego że wiadomo, że jest kompletnie zależny od Jarosława Kaczyńskiego. Jak można, jeżeli tylko legitymacją partyjną mamy określać niezależność, no to jesteśmy hipokrytami. Popatrzmy nawet na lubelski rynek, tak? Mamy tutaj dyrektora IPN-u, który jest jednocześnie radnym PiS-u w województwie, tak? Jest w klubie PiS-u. Jaki on jest niezależny? Dlatego, że nie ma legitymacji partyjnej, to jest niezależny? No, nie oszukujmy się, no jest to hipokryzja i wielkie kłamstwo. To samo Nawrocki powinien albo wziąć urlop, albo zrezygnować z tej funkcji. Tym bardziej, że z tego co słyszę, jako ciekawostkę powiem, IPN właśnie szykuje wielki, wielki event na ten rok, gdzie ten event się nazywa Silni Polską. Pewnie panu redaktorowi się kojarzy to z inną nazwą. Silni Razem chociażby, tak, taka organizacja, którą Platforma gdzieś tam posiada. Tak samo tutaj Silni Polską i oni chcą w każdym powiecie ten event kończyć. To są uroczystości, to są jakieś rzeczy związane z historią Polski i tak dalej. Chcą kończyć na przełomie maja i czerwca, gdzie kandydaci i dyrektorzy, pewnie Nawrocki, w każdym powiecie będzie mógł występować jako szef IPN-u i robić kampanię.
Karol Nawrocki powinien zrezygnować z funkcji prezesa IPN-u, czy może po prostu wziąć urlop na czas prowadzenia kampanii?
A co najmniej urlop. Co najmniej urlop.
A czy ta sprawa dotyczy także Szymona Hołowni, który jednak też sprawuje stanowisko?
Szymon mówi, że jest niezależny w tym sensie, że
Karol Nawrocki też właściwie tak mówi.
Szymon jest szefem partii. Nad Szymonem nie ma nikogo. Natomiast nad Trzaskowskim jest Tusk. I moim zdaniem prywatnym
Rafał Trzaskowski także powinien wziąć urlop na czas prowadzenia kampanii prezydenckiej, ale on mówi, że tego nie zrobi.
tak, oczywiście, moim zdaniem powinien. No takie mamy marne standardy demokracji w Polsce. Tyle mogę powiedzieć.
Tu w tej sprawie powinno być prawo zmienione.
Moim zdaniem tak, jeżeli ktoś pełni jakąś funkcję, nie można wykorzystywać tej funkcji jednocześnie robiąc jedno i drugie. Bierze się urlop na jakiś czas i się pracuje tylko tam. Albo co kilka dni bierze się urlop, jeżeli jest konieczność wykonywania jakichś obowiązków. I tak powinno to wyglądać. No, nie oszukujmy się, ale kandydaci często naciągają tą rzeczywistość i prawo, omijają prawo de facto. I to nie wróży dobrze. A Szymon jest niezależny, tak jak powiedziałem, dlatego, że nikt nad nim nie stoi. Nad Nawrockim stoi Kaczyński.
A jeszcze bardziej tą niezależność pokazałby, gdyby na przykład oddał funkcję marszałka Sejmu w ramach tej rotacji, o której słyszeliśmy na początku powstawania tego rządu Włodzimierzowi Czarzastemu z Lewicy?
Być może. Ja osobiście uważam, że dla podkreślenia, tylko mówię, to jest moje prywatne zdanie Jacka Burego, przedsiębiorcy bardziej niż polityka.
Jacka Burego, tak.
Najlepszym wyjściem, żeby pokazać Polakom, iż jesteśmy w centrum, byłoby opuszczenie rządu i pozwolenie na funkcjonowanie rządu mniejszościowego. Żeby powiedzieć, że nie jesteśmy ani po jednej stronie, ani po drugiej, bo nie chcemy, żeby rządził nami czy to Tusk jako szef rządu, czy ktokolwiek inny. Mamy swoje zdanie, mamy swoje postulaty i wtedy one by bardzo dobrze wybrzmiały. Ale jest to moje zdanie, niektórzy z moich kolegów uważają, że jednak będąc w rządzie są w stanie wpływać lepiej na legislację i już w tej chwili przynosić dobre rzeczy dla Polaków.
No właśnie, co na to partia? Co na to partia? Rozumiem, że ta opinia jest odosobniona. Jest pan w mniejszości, jeśli chodzi o Polskę 2050?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Dlatego powiedziałem, to jest moje prywatne zdanie, ale szanuję też zdanie moich kolegów i nie obrażamy się.
Nie będzie jakiejś reprymendy ze strony kierownictwa, ze strony szefa?
Jeżeli nawet takowa by była, mamy prawo się różnić naszymi poglądami. To nie jest tak, że my jesteśmy PiS-em czy jakąś inną organizacją, w której nie wolno powiedzieć, że ma się inne zdanie niż prezes.
A jak w takim razie ocenia pan szansę Szymona Hołowni w tych wyborach? No, patrząc na sondaże, dziś ich liderem, zdecydowanym liderem jest Rafał Trzaskowski. Przedstawiciele, przede wszystkim Donald Tusk mówi, że trzeba szykować się na drugą turę i wszyscy powinni dziś zadeklarować, że poprą w tej drugiej turze Rafała Trzaskowskiego. Ten obóz demokratyczny, jak to nazywa Donald Tusk.
Panie redaktorze, to bardzo zabawnie brzmi, jak w tej chwili już jest nawoływanie do głosowania w drugiej turze na konkretnego kandydata. Mam wrażenie, że chyba niektórzy zapominają bardzo szybko to, co się działo w naszej niedalekiej historii, kiedy na przykład startował Komorowski i miał 70% poparcie, a później się okazało, że można zmarnować taki potencjał i takie wsparcie społeczne i przegrać z Dudą wybory. Więc nie mówmy hop, nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, bo jeszcze wszystko się może wydarzyć. Ja z mojego doświadczenia powiem tak, nie zdziwiłbym się, gdyby jeszcze do czasu takiego ostatecznego zatwierdzenia kandydatów nie było wymiany kandydatów. Być może jeszcze będziemy mieli zmianę kandydatów.
Także
Na przykład Nawrockiego na kogoś innego, bo jak widać sobie nie radzi przed mediami.
Jarosław Kaczyński mówi, że takiego scenariusza dziś nie ma.
Dziś. <laughs> To jest kluczowe słowo.
A w przypadku koalicji rządowej jest szansa, że będzie jeden wspólny kandydat na przykład? Nie byłoby to lepsze pana zdaniem?
A panie redaktorze, a puścimy wodze fantazji?
A proszę bardzo.
A co by było, jakby Prawo i Sprawiedliwość na przykład stwierdziło, że Nawrocki jednak nie daje rady i wystawiło Czarnka, który jest bardzo sprawny retorycznie, który naprawdę, jeżeli trzeba, to potrafi uderzyć, inteligentny, okej, tak? I wtedy taki kandydat byłby bardzo trudnym kandydatem dla Rafała Trzaskowskiego, który jest spokojnym człowiekiem.
Pan tutaj podpowiada, jak rozumiem, sztabowcom ewentualny scenariusz do rozważenia.
Nie, ja niczemu się nie dziwię.
Pan by z takiego rozwiązania się cieszył? No bo jednak kandydat z Lublina, no ewentualnie potencjalny prezydent, głowa państwa z Lublina, to chyba nie byłoby dla Lublina najgorsze rozwiązanie.
Nie wiem, czy Przemysław Czarnek jako prezydent w jakikolwiek sposób by pomógł Lublinowi. Na pewno pomógłby PiS-owi, więc miejmy tego świadomość, że to nie ma wielkiego znaczenia. Tak mi się wydaje. Natomiast, tak jak powiedziałem, jest to puszczanie wodzy fantazji, ale też mało kto spodziewał się na przykład podmiany kandydata z pani Kopaczowej na Trzaskowskiego w ostatnich tych wyborach, które były w pandemii, tak?
A jednak takie rzeczy się dzieją. Więc w tej polskiej rzeczywistości...
Skoro się mogą dziać za oceanem w przypadku wyborów największego mocarstwa na świecie.
Proszę bardzo, tak? Kamala i Biden. Te rzeczy mogą mieć jeszcze w Polsce też miejsce i ja się już niewielu rzeczom dziwię w polityce. Tak jak powiedziałem, miałem tą moją przygodę czteroletnią, służyłem w Senacie Polakom. Teraz poznałem to środowisko i wiem, na co ich stać.
I dziś pan może zadeklarować, że do tego środowiska, mówię o wielkiej polityce krajowej, pan nie wróci?
Pan drąży. Nie mówię, że nie wrócę. I ja chciałbym naprawdę, żeby w Polsce się lepiej działo. Co dla mnie jest takim przykrym doświadczeniem, że nawet będąc w polityce i reprezentując ludzi pracy, bo cały czas się do tego odwoływałem, żeby nie marnować pieniędzy z naszych podatków i żeby tworzyć lepsze środowisko pracy i funkcjonowania ludzi i przedsiębiorców. Nawet ze środowiska przedsiębiorców miałem niewielki support przez te 4 lata, kiedy byłem senatorem. Więc dużo ludzi mówi, a radźcie sobie i mnie polityka nie interesuje. A tak jak powiedziałem na początku, polityka dotyka nas wszystkich.
To w takim razie porozmawiajmy o tej sytuacji przedsiębiorców. Pan mówi o tym, że no jest tutaj, delikatnie mówiąc, dużo do zrobienia. Dlaczego pana zdaniem rząd tak bardzo opiera się przed radykalną zmianą składki zdrowotnej? Dlaczego nie ma tego powrotu do sytuacji sprzed Polskiego Ładu, co premier Donald Tusk obiecywał?
To jest bardzo proste. Po prostu składka zdrowotna została wcześniej, te braki w NFZ-cie czy tam w ochronie zdrowia były uzupełniane z budżetu państwa i to były kwoty rzędu 30 paru, 40 miliardów złotych. PiS wpadł na pomysł, żeby te pieniądze zostawić w budżecie na swoje inne wydatki, natomiast obciążyć przedsiębiorców taką mniej więcej kwotą.
No dzisiaj Jarosław Kaczyński mówi, że to był błąd, między innymi przez to, zdaje się, PiS przegrał wybory. Premier Donald Tusk obiecywał, że po wygranych wyborach się to zmieni i na razie
I bardzo dobrze by było, gdyby się zmieniło, dlatego że polscy mali przedsiębiorcy, bo to dotyczy małych przedsiębiorców, tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą jako osoby fizyczne najczęściej, są obciążeni, mają trudności z konkurencją z wielkimi korporacjami, a jeżeli wyprą wielkie korporacje ten mały biznes polski, to jest około 2 milionów obywateli, którzy pracują na swój własny rachunek, to będziemy mieli dyktat potężnego kapitału. Więc wspomagajmy naszych ludzi, Polaków, którzy tutaj płacą podatki, a nie grabmy ich, bo składka zdrowotna nie jest składką zdrowotną, jest kolejnym podatkiem, 9% podatkiem. No, my naprawdę jesteśmy zbulwersowani jako Polska 2050, bo nie tak się umawialiśmy, nie tak było. Tutaj mogę też powiedzieć i pewnie pan powie, że się narażam, ale Koalicja Obywatelska obiecywała w ramach rozmów tworzenia rządu, że ten postulat nasz będzie zrealizowany. I co? I nie realizują go, tak? Z wielkim bólem może nie będzie składki zdrowotnej od sprzedaży środków trwałych.
Na razie od środków, tak jest. Krok w dobrym kierunku, czy jednak za mało?
To jest malutki kroczek, to jest 1/10 tego, co powinno być.
To jeszcze w kwestii właśnie związanych z prowadzeniem biznesu, bo Sejm uchwalił nowelizację ustawy, zgodnie z którą od przyszłego roku Wigilia będzie dniem wolnym od pracy. Jakby w zamian za ten dodatkowy dzień nowelizacja przewiduje, że będziemy mieć 3 handlowe niedziele poprzedzające Wigilię. Co pan na ten temat sądzi?
Ja uwielbiam lewicę, która, że tak powiem, zajmuje się rzeczami związanymi tylko ze światopoglądem albo z rozdawnictwem.
A dzisiaj lewica święci triumf, można powiedzieć.
Panie redaktorze, lewica święci triumfy i rozdaje nie swoje pieniądze. Tam, gdzie są ich pieniądze, mieliśmy tego przykład chyba ze 2 lata temu, gdzie była afera, jak to pieniądze partyjne były wyprowadzone do członków lewicy. To się bardzo pilnują, bo to są ich pieniądze. Natomiast pieniądze budżetowe traktują jako pieniądze, które mogą posłużyć budowaniu ich narracji.
Ale wracając do Wigilii.
Jeżeli nas stać, to zróbmy tą Wigilię wolną, ale miejmy świadomość, że to są koszty. To są naprawdę koszty, które...
Nie zrekompensuje ich dodatkowa niedziela handlowa przed Wigilią?
Może w jakimś stopniu tak. Natomiast ja jestem przeciwnikiem takiej narracji, a zróbmy nawet i czterodniowy tydzień pracy. Ja bym się ucieszył, gdyby był czterodniowy tydzień pracy, tylko to się wiąże, ja każdego dnia pracuję, <laughs> nawet i w sobotę i w niedzielę muszę myśleć i czasami podejmować jakieś decyzje.
A pan ile pracuje?
Natomiast jeżeli pracujemy krócej, mniej wyprodukujemy, mniej sprzedamy, jesteśmy mniej konkurencyjni na świecie, mniej będziemy zarabiać. Czy się zgadzamy na obniżkę, jeżeli byśmy pracowali 4 dni w tygodniu, czy się zgadzamy na obniżkę o 20% naszych poborów? Podejrzewam, że nie. A takie by były konsekwencje. Albo inne kraje by nas wyprzedziły w swoim rozwoju, w swojej produkcji i też byśmy byli biednym krajem w otoczeniu.
A nie przekonują pana te argumenty, które mówią, że i tak ta Wigilia to jest taki dzień pracy na pół gwizdka, że wiele osób wtedy nie pracuje i właściwie to jest po prostu usankcjonowanie rzeczy, która i tak miała miejsce.
Panie redaktorze, tylko powiedzmy sobie szczerze tak, jeżeli ktoś może sobie pozwolić i nie pracować, w mojej firmie na przykład też jest tak, że przychodzą do pracy ci, którzy muszą przyjść w Wigilię, czyli na przykład kierowcy czy magazynierzy, którzy rozwożą towar po sklepach. Natomiast w księgowości mówię, jeżeli nie macie zaległości, no to wolne i nawet nie muszą wypisywać urlopów, a byłaby całkiem inna sytuacja, gdybym miał narzucone od góry to, że Wigilia jest wolna i ja muszę, powiedzmy, jeżeli wtedy by się jakieś rzeczy działy związane z zaopatrzeniem, z magazynem i tak dalej, tym moim ludziom zapłacić dodatkowe pieniądze. Więc jest to dodatkowy koszt dla przedsiębiorcy, tak?
Więc co innego jest dać wolne, bo mogę dać wolne, a co innego wzywać pracownika w dzień wolny i mu za to płacić.
Rozwiązanie tak czy owak, przynajmniej według tej nowelizacji, która została przegłosowana w Sejmie, ma obowiązywać od przyszłego roku. Jakie jeszcze losy tego projektu oczywiście będą, to zobaczymy.
Zobaczymy, ale też proszę państwa, tak, no, Polacy lubią świętować, wszyscy lubią świętować, chociaż moi kontrahenci z Hiszpanii czy z Francji trochę się śmieją, żartują, mówią, wow, wy w Polsce macie 2 dni Bożego Narodzenia, to w który dzień się w końcu Jezus urodził, nie? Bo nikt w Europie prawie nie ma 26 dnia grudnia jako dzień wolny i drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. To jest tylko w Polsce prawie.
Tradycja ponad wszystko, można by było powiedzieć. Jacek Bury, przewodniczący zarządu regionu Polski 2050 na Lubelszczyźnie, były senator, przedsiębiorca, był gościem Radia Lublin. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Lublin.